Kolejny market update. Dzisiaj jestem zły na siebie, bo nie rozegrałem trade'a, którego zapowiadałem od dwóch dni. Wiedziałem, że to się stanie, ale nie rozegrałem tego. Mieliśmy zebranie płynności z tygodniówki, bardzo duże na U S trzydzieści. Poszli górą, zrobili konsolę i wiedziałem, że trzeba to po prostu shortować. Mówiłem o tym od dwóch dni. Nie zrobiłem tego i teraz dlaczego? Tutaj wcześniej miałem longa. No i się zafiksowałem na to, że ten long mm, powinien mi pójść do góry i wybić płynności z góry. Niestety tak się nie stało. On faktycznie poszedł do góry, ale zrobili knota i e, zawrócili od piętnastej. Więc e, no, bardziej powinienem się skupić na tym shorcie, dlatego że ten long i tak był spontaniczny, nie był planowany, a short był bardzo planowany od kilku dni. Mm, Też jakoś przez dwa dni skalpowałem, niepotrzebnie się w to bawiłem, bo miałem presję, mm, chciałem szybko zarobić. I to było bardzo głupie, bo gdybym nie miał tej presji, y, że chcę szybko zarobić, to po prostu rozegrałbym jeden trade, swój planowany od kilku dni trade. No i to by było już, już bym tym trade'em praktycznie zdałbym, e, zdałbym etap konta fundowanego, także jestem, jestem zły na siebie bardzo i zawiedziony, że tak zrobiłem. Też miałem taki mały dysonans, bo tutaj było oczywiste, że pójdą dołem, dlatego że zebraliśmy płynność z tygodniówki, z tej konsoli wyszliśmy i to była no, kwestia czasu, kiedy zrobią mój setup. To był po prostu... Czekaj, bo się zepsuło. Yy, To był mój setup do gry, więc no ja z... nie, nie rozegrałem swojego setupu, nie? Natomiast miałem taki mały dysonans z tym, z U S pięćset, bo na U S pięćset myślałem, że oni pójdą po tą tygodniówkę tutaj na górze, zbiorą tą płynność, a oni nie poszli. Oni poszli w dół. Wszędzie poszli w dół, wszędzie zrobili tego samego motyla. Natomiast na U S sto to już w ogóle, na U S sto byliśmy w połowie i ja cały czas zastanawiałem się na to, że oni pójdą w górę po tą płynność. Więc miałem to trosz-, troszkę taki dysonans w głowie, że U S sto i U S pięćset chciałem grać do góry, a U S trzydzieści chciałem grać w dół. Na indeksy no jednak zrobiły swoje, jak poszły, jak poszły w dół, to poszły już wszystkie, wszystkie w dół. Oczywiście U S trzydzieści lubi zachowywać się trochę inaczej niż U S sto i U S pięćset, jest taki trochę odwrotowiec, ale to w przypadku mniejszych ruchów, nie w przypadku czegoś takiego jak to, bo tutaj indeksy zachowują się po prostu zgodnie. U S trzydzieści, U S pięćset, U S sto po prostu poszły dołem, bo to było, to był bardzo duży ruch. Także teraz będę brał to pod uwagę, po prostu wprowadzę poprawki do mojej strategii, że ok, celujemy w płynność z tygodniówki, ale mamy na uwadze, że nie zawsze jest zbierana. Czasami jest po prostu zawrotka dużo wcześniej.
Bardziej też będę brał uwagę na to, że te duże ruchy, one są skorelowane, czyli jak rynek, jak U S trzydzieści gdzieś tam planuje duże zebranie płynności, no to wszystkie indeksy pójdą po prostu w tym samym kierunku i tym się będę kierował na przyszłość, bo, no bo wiedziałem, że to się stanie na pewno na sto procent i to się stało na sto procent, a jednak nie skorzystałem z tej okazji właśnie przez to, przez te głupie płynności tygodniowe na, na górze, nie? Także byłem taki troszkę rozkojarzony na dwie, na dwie strony. Teraz co mogę planować na przyszłość? Teraz jest piątek, idę, jadę zaraz do roboty, więc chyba nie będę nic grał, bo nie lubię grać z roboty. Myślę, że podjadą jeszcze do dołu, wypełnią tą harmonię. Druga możliwość jest taka, że po prostu wyszli mi z tego boksa i, i zaraz zrobią w górę. Też tak może być, bo już wiele razy tak było. Tak czy siak, no to jest tak, właśnie lokalnie albo M K, albo W. Na pewno coś z tych się wydarzy na sto procent, tylko pytanie w jakiej kolejności, bo rynek zawsze to robi. A globalnie, globalnie przymierzam się od nowego tygodnia właśnie do, do, do czegoś większego i myślę, że fala C D będzie gruba. Na U S sto, na U S pięćset nawet podobnie, chociaż tutaj no nie wiem, czy to wypali, zobaczymy. Zobaczymy, może być. Na U S trzydzieści, no to tak jak mówię, no swój setup już straciłem i teraz będę oczekiwał czegoś odwrotnego, czyli po prostu o, to samo, zawsze to samo, zawsze to samo, tak? Kolejna sprawa to mm, widzę, że robię overtrading. Moja podświadomość chce ciągle, ciągle doświadczać tych wyrzutów, wyrzutów dopaminy i kortyzolu, jednak to uzależnienie robi swoje i przeczytałem świetny artykuł zyskownego tradera L, L dwa W i on dał mi checklistę mentalną, bo mam checklistę do, swoją, do swojej strategii, mam checklistę techniczną, ale mam też checklistę mentalną, jest zajebista, bo jest to checklista sprawdzana już przed sesją, później w trakcie sesji i później po sesji. I to jest checklista taka stricte psychologiczna. Więc no tak mi się podoba, że właśnie jeśli będę się jej trzymał, jeśli będę po prostu szczery ze sobą, nie będę oszukiwał samego siebie i będę trzymał się tej mentalnej checklisty, to jest duża szansa, że, że wyleczę się z tego overtradingu. I to by było tyle na, na dzisiaj.